Miałam takie czarne włosy. Nie wiadomo dlaczego. Wszyscy w domu byli bladzi, matka, ojciec. Podobno czasem rodzi się czarnoskóry albinos. Tajemnica natury. Kiedy nastał marzec, ludzie płakali. Ja też. Ale ze swojego powodu. Pewien Szlomo z rabinackiego domu mógł płakać, bo musiał się wyprowadzić. Ja też musiałam się kiedyś wyprowadzić. Też płakałam. Ta bieda, ten jakby wszechobecny Konin. Widziałam kiedyś Londyn w telewizji i płakałam. Dlaczego właśnie mnie to się zdarzyło? Dlaczego loteria genetyczna wysłała mnie do Polski, do tego bezsensownego miasta i do tej mamy i do tego taty? Mieć dziewiętnaście lat i chcieć nowego życia, wystartować jeszcze raz gdzie indziej. Widzisz mnie szczęśliwą w Koninie w dziewięćdziesiątym piątym? Widzisz mnie w biurze jakiegoś Budimexu, jak przez kalkę wypisuję faktury? Tak bardzo chciałam, żeby ktoś mnie wypędził, współczuł mi, żeby ktoś dał mi stypendium do ciepłych krajów i żebym mogła zacząć tam życie od nowa, raz jeszcze. Żebym czuła się u siebie w Stanach i w Maroku, żeby ludzie patrzyli na mnie i zachwycali się. To ta piękna Żydówka o smutnym żydowskim spojrzeniu i wykwintnym żarcie. Córka tych, którzy zginęli w Holokauście. Trzeba jej pomóc, bo w jej żyłach płynie krew tych mądrych ludzi, którzy od pokoleń czytali. Czarne włosy i oczy to w sześćdziesiątym ósmym była potęga. Większość ci powie, że przekleństwo. Nie. Potęga. Nakłamałam epicko. Dostałam dokument podróży, płynęłam przez Jugosławię, oczy mi czerniały. Skóra robiła się jeszcze bardziej śniada, czułam to. W porcie w Jaffie dostałam adres. Tam mnie przenocują, potem pomogą. Ale ja i sama bym sobie poradziła. Spotkałam ciebie. Dostałam stypendium. Bez niego byłabym nikim, byłabym jakąś, jakby dobrze poszło, urzędniczką w Tarnowie czy Białymstoku. A tak? Zwiedziłam świat. Zakochałam się. Miałam piękne dziecko z synem najprzystojniejszego rabina w Jerozolimie. Nie chciałam być Polką. Chciałam urodzić się od nowa. Nie jestem Żydówką. Ani kropli krwi aszkenazyjskiej.
Jestem Izraelką. Wybrałam sobie ten kraj, tak jak każdy powinien móc sobie wybrać. Nie chcesz być tym, kim akurat ci przyszło być? Zmień to! Dobra rada od staruchy. Mazel tov! Kto pojedzie ze mną na Powązki? Tam leżą moi rodzice. Stasiek Piekarz i Janka Piekarzowa. Szlomo, proszę, daj mi z tobą leżeć. Nie chcę z nikim innym. Mówię to ja. Twoja Agnieszka.